Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie 13 listopada w poniedziałek. Jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, coś Wam powiem. Opowiem jeszcze pewnie o tym nieraz, ale 11.11 o godzinie 11:11, chwilę przed, zapaliłam świecę, stanęłam przy oknie, wzięłam kilka głębokich wdechów i wydechów i mówię: Panie Boże, zrób coś, żebym nie musiała fizycznie pracować. Zrób coś, bo nogi moje już nie mają siły. Ręce mnie bolą. Panie Boże, proszę Cię, coś zrób. I wiecie, co się zadziało? O 11:48 dostałam wiadomość, że no niestety, ale firma, z którą współpracuję, hotel rozwiązał rozmowę z firmą, z którą współpracuję. No i zostałam w połowie bez pracy, bez takiej dodatkowej pracy. To jest... Wszechświat mnie wysłuchał w pół godziny, na dobrą sprawę, wiecie? No i zadziało się wiele od tego czasu, bardzo wiele, bo od jakiegoś czasu już proszę Wszechświat, że chciałabym się skupić tutaj na pracy, na pracy z ludźmi, na pracy z energią, na pokazanie ludziom, że ta droga na tej ziemi, ona może być lekka. Pomimo naszych doświadczeń, my możemy przez to życie przejść świadomie. I kolejne życie, przyszłe życie, więc zupełnie inne. Nie powtarzać tego, co mamy teraz. Bo jeżeli teraz coś przepracujemy, to to przepracujemy. To później może to do nas przyjść jako przypominajka w postaci krótkiego epizodu w życiu. Jeżeli sobie z tym poradzimy, to znaczy, że to przepracowała nasza dusza. Jeżeli nie, no to się będzie to za nami ciągnąć. Jeżeli coś się ciągnie za tobą w nieskończoność i pytasz, o Boże, ile jeszcze razy, no to wiedz, że tyle razy, aż to przepracujesz. I zawsze pytacie też, jak to przepracować. Nie wiem, ja sama nie wiem. <laughs> Tego nikt nie wie, jak to przepracować. Ufać tej ścieżce. No wiecie, dostałam taką wiadomość, no i co mogłam zrobić? No było smutno, popłakałam się, bo to jest normalne, ale później mówię, kurczę, no już raz mnie tak zrobił wszechświat przy pandemii, gdzie zamknął cały biznes. I zresztą nie raz, bo to już po raz kolejny się tak u mnie coś dzieje.
I mówię, no dobrze, zabrałeś, to teraz daj. No i zobaczymy, co się zadzieje, moi drodzy. Ale jeżeli chcecie mi pomóc w tym wszystkim, to słuchajcie, komentarze, minimum 7 słów, bo jak jest mniej, to jesteście uważani za roboty. Tego się dowiedziałam. Dziękuję Ci z całego serca, Józefie. Minimum 7 słów. Ja nie sądzę, że to muszą być słowa, ale to mogą też być znaczki. To po prostu minimum, bo poniżej 7 słów to pewnie już sztuczna inteligencja, roboty potrafią to obrobić. Także widzicie, co się dzieje na naszym świecie? Wiecie, powiem Wam coś takiego, też to kiedyś rozwinę. Kiedyś ja od czasu do czasu dostaję takie strzały, takie wizje jasnowidzące. I kiedyś bardzo myślałam, jak ten świat się skończy, jak to będzie wyglądać. I przyszło do mnie, że jak roboty zaczną produkować roboty, takie ludzkie roboty, wiecie? To będzie już czas końca. To już się wtedy skończy. I to tak będzie. I to tak, kochani, będzie. Ja nie wiem, na ile wiecie, jak jest technologia posunięta, ale do tego stopnia, że są już produkowane roboty wyglądające jak ludzie i można siedzieć w domu, wyglądać, ten robot wygląda tak jak ten człowiek, który siedzi w domu i przez komputer steruje tym robotem. Także tak samo się rusza, tak samo mówi ten robot. Także to już jest chwila, ale w każdym bądź razie trzeba uważać, bo świat, w którym żyjemy, energia sprawcza, w której żyjemy, jest naprawdę bardzo szybka. U mnie to się już któryś raz tak zdarzyło, no ale teraz te 40 minut, pół godziny to był po prostu petarda to była. To było coś niesamowitego. Ale no jakoś to będzie. Znaczy się to nie jakoś będzie, to wszystko jest ku czemuś. Także dobrze, kochani, żeby z kolejnej pracy mi nie zrezygnowali, to muszę do niej zaraz biec. I to naprawdę takie, wiecie, takie, no pensja miesięcznie odeszła. Słaba, bo słaba, ale odeszła. Jakoś to będzie. Będzie więcej czasu teraz na YouTube'a, więcej czasu dla ludzi. Uruchomimy wahadło, będziemy pracować z wahadłem więcej. Tak. Badać, mierzyć. Uwielbiam pracę z wahadłem. Tylko właśnie nigdy nie było dla niej czasu, a teraz będzie. Zawsze było tak, że jak... Zresztą raczej to ja rezygnowałam z pracy w sumie. A teraz poprosiłam Wszechświat. Powiedziałam, Boże, zrób coś, żebym nie musiała tak ciężko fizycznie pracować. Nieraz się człowiek nie napracuje, ale jak już jest od 8 do 8 w pracy, na nogach cały dzień. I Przemierzając kilometry. Co karty chcecie nam powiedzieć? Chodź, Michale Archaniole, Archaniole nasz, <laughs> chodź nas wesprzyj. Także kochani, uważajcie też, co mówicie do Wszechświata, bo on bardzo szybko działa. Co nam powiedział Wszechświat? Sytuacja ta zmierza do rozwiązania. Powierzam Ci wszelkie obawy, troski, myśli, a w zamian za prawdziwy spokój w każdej sytuacji. Dziękuję Ci za rozwiązanie. Tutaj podaje się sytuację w boski, doskonały sposób. To modlitwa dla mnie, widzicie? To modlitwa dla mnie. Wiecie, często te karty do mnie też pasują. Wy mówicie, że do Was też te karty pasują, że o coś pytacie, one tak pięknie pasują. Ale wiecie, jak to jest? Jesteśmy na podobnych wibracjach. Staniesz? Jesteśmy na podobnych wibracjach. Takich, skoro, no patrzcie, skoro jesteśmy tutaj i ci, których denerwowałam, bo tak jest, to jest normalne, gdzie mój głos komuś przeszkadzał, gdzie to, co mówię, komuś nie służyło, nie pasowało do niego, to oni sobie poszli. Przychodzą, zawsze zostawią jakiś taki komentarz i sobie pójdą. A jeżeli tu jesteś, jeżeli mnie słuchasz, jeżeli zawsze głową tam przytakniesz, to znaczy, że jesteśmy na podobnej fali. To znaczy, że gdzieś ze sobą wibrujemy. Niekoniecznie musimy być z jednej rodziny, dusz z jednego poziomu. Wcale nie. Ale gdzieś mamy podobną wibrację w tej chwili. Że siedzimy tutaj i wspólnie siebie. Ja was czytam, wy mnie słuchacie. Kochani, to co, przeczytam jeszcze sobie znaczenie karty i uciekam Jaśka budzić. Dzisiaj w ogóle, wiecie co, rano obudził mnie kot. Pierwszy raz nie nastawiłam budzików. Przyszedł kot i tak głośno miauczał, że mnie obudził. Karta ta przychodzi do ciebie jako zapewnienie, że sytuacja, o którą pytasz, szczęśliwie się kończy. Anioły pracują za sceną, by uzdrowić źródło twoich rozważań. Pomimo tego możesz nie zobaczyć, jak problem został rozwiązany. Ufaj, że to się stało. Daj ujście swoim zmartwieniom i odpręż się z przekonaniem, że wszystko jest w porządku. Możliwe wybrane znaczenia. Nie ma czym się martwić. Wszystko będzie miało pozytywny skutek. Ta relacja jest warta ochrony.
Pozostań w swojej obecnej sytuacji, problemy niedługo znikną. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w komentarzu w opisie karty. Może też wrzucę opis karty. A co? Po południu, kochani, wrzucę. Na pewno będzie. Przytulam Was bardzo mocno. Życzę Wam cudownego dnia. Uważajcie, o czym marzycie. Uważajcie, jakie prośby wysyłacie do wszechświata, bo moc twórcza jest bardzo szybka. Wiecie, no chciałam zmienić tą pracę, ale jeszcze chciałam chociaż do lutego popracować, bo to nie była praca na dłużej, ale do lutego to był takie założenie, że popracuję do końca lutego. No ale trudno. Teraz niech się dzieje. Niech teraz wszechświat mną kieruje. Otwieram się na możliwości. Przytulam Was wszystkich mocno, z całego serca. Magda.